Witam wszystkich z nowego odcinka na moim kanale. Jestem Antezon i dzisiaj gramy w Baby in Yellow, tak. Ta muzyka niech się wyłączy. Czy ja mam ultra? Tak. Dzisiaj robimy to. Podążaj za białym królikiem. Cześć, dziecko. Jeszcze. Ty może tu siedź lepiej. Idziemy. Nara, no to nara, no to nara. Mam podążać za białym królikiem. Tu jest. Mam kliknąć? 19, 20. Zobaczymy, co dziecko robi. Biorę cię z tobą. Znaczy biorę cię ze mną. Nie będziesz sam w domu siedział. Ojeju. Które to powiedzmy. O. Czy to był koniec? Co się dzieje? Halo. Reklama. Duf. Bo. Co to jest? Powiecie mi, co to jest? Nie, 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 nie. Jest prawdziwa gra. Taka, a nie wasze podróby. No co to są? Mogę wyjść. Dajcie mi wyjść! No nie wiem. Dobra, w końcu wyłączyłem to. Pikman's Madness. A, szybko wyjdź do wyjścia, mały królik, coś tam. Nie, gdzie jest moje dziecko? Jak to dziwnie wygląda. Halo? Czy... Ojeju, winda się trzęsie. No, szybko. Wcale nie straszne, widzę tam światło. <gasps> Darmowa dusza. Dajcie, dajcie. Zamknięte. Na którym piętrze? Co? Paczki. 5, 5, 5. Gdzie jest ten królik? Ja mam tu wejść? Pikman. Ojeju. Zamknęło się. O, dziecko, dawaj ten klucz. Gdzie ty? Do Pacmana. Pikman, znaczy Pikmana. Chodź tu. Chodź tu. Gdzie ty jesteś? Tu? Co to jest? Nagroda za bycie najlepszym newcomerem 2009. Szkoda, że nie 2010. O!
Investigate apartment. Pianino. Potrzeba muzyki do grania. Co? Co jest tu? Pick up recorder. Gra to coś? Gra! Ja chcę posłuchać. Ładnie nawet gra. No demo. Weź mi to wyciągnij. A tu co trzeba? Tu coś jest. Pick up music up. Ja to mam tu dać? A nie do pianina. To gdzie by to dać? Tu cię widziałem, dziecko. Kolejna płyta. Chodź tu. Tu wywalmy, jak to gra? Nie, dziękuję. To musi być jeszcze jedna. Może w toalecie? O nie. Może stąd. Dobra. O, dziecko. Na lodówce jest. Gdzie teraz? W ogóle da się je złapać. Szukamy tej płyty. Co? Strum. Pff, da się grać. Tu jest. Nie to. O. Jak to gra? Super. Może to przez dziecko musi. Chyba one tu musi być na tej pizzy. Bo taka muzyka jest. Susi. Tu. Piano, piano to do pianina muzyka. Raz. Zagraj na pianinie. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, do, si, la, so, fa, mi, re, do. Darmowa dusza, nie widziałem jej. Toy box unlocked. Piano, muzyka, pianina. Dobra. Nie, to jest musical gibberish. Chodź tu. Gdzie by mogło być? W lodówce? Melona ma. Może w piecu? Melona ugotujemy. Patrzcie, jakie gotowanie, widzowie. Midnight, midnight, midnight blues. Strzeli to? Strzeliło. Lodówka mnie ochroniła. Tu był. Gdzie tu może być ostatnie to?
Dzieciaku. Przy pizzy nie. Tu chyba gdzieś. O, czy Pikman to jest królik? Potrzebuję jeszcze. Jestem ciekawy, kiedy to znajdę. Może w toalecie naprawdę jest. Tu nie, nie, nie. No i no i no. Trzeba się dobrze porozglądać. Jak ja tego nie widziałem? Trzeba mu tu stuc. Panie Pikman. Mamy, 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 mamy. Siup, gramy. O. Bardzo śmieszne. Duś go wystrzeliło w kosmos. Co to jest? Press. O! Kucnij. O, Dumeja. Co to jest? Ja nie mogę. Idziemy. Gdzie jestem? Tu jest... To jest Pikman Recorder. Ta płyta Pikmana? Nie, coś tam Królowie Linkmanów? Nie wiem. Ho, ho, ho! Wyrzuć to. A jak to gra? Bardzo strasznie. Taką popsutą płytą, taką poharatarną. Weź klucz i odblokuj drzwi? A jak ja mu ten klucz mam zabrać? Dasz mi ten klucz? Nie wiem. Chcesz arbuza? Chcesz kubek? Ten kubek się nie niszczy. Gdzie on znikł? Ej, buddy, daj mi to. No. Jak ja to od niego mam wziąć? Dasz mi to? To gra?
O, o! Dziękuję. I do widzenia. Taki byłeś niemiły, to cię tam zostawiam. Prefy, dobrze, że ten dobrze działa. Ten działa. Tu zamknij. Winda. To jest 20. Nie działa. <laughs> A piszę, ojeju, wysiadł prąd. A to czemu światła się świecą wszystkie? Jak tu na po... O! Ten. Dzień dobry. Zamknęli mnie. Investigate the fuse box, czyli to? No. To z tym. <laughs> No nie, ja nie powiem. Lee, Bruce Lee. Smith. Tu jest ten. Mieliśmy to w tym swoim pokoju na początku. King Peace. Może to tu zostało. O! 1-7. Kanapkę. To może lepiej zostawię otwarte. Bo tu było różowe. <gasps> Darmowa dusza. A tu było niebieskie. Jest. Czemu? Co ty mi zabrałeś? No. Co ty mi robisz? Jeszcze raz próbujesz. Nie to. O. Znowu nie ma. No. I ostatni raz. No. Gościu. Co ty robisz? Zamknę cię tu. Śpi. Unlock? Nie wiem. Teraz mi nic nie weźmie. No. Jak tyś stąd wyszedł? Było 1-7 chyba. Nie wiem. 4-3 na przykład. XD. Do widzenia. O, jak poleciał. Teraz mi nie będzie nic brał. O nie, to niebieską brakuje.
Że ja tak zgadłem. Ale skąd ja bym to... Nieważne. Myślę, że to w końcu... Nie, ja chcę wziąć... Co się dzieje? Halo? O nie! O! Ej, nie uciekaj, nie wychodź. O, chodź. Do windy, do windy. Dzwonimy. O nie, to będzie pół godziny zjeżdżać. Nie. Nie! Uciekam. Uciekaj, uciekaj. Co? Otwieraj, otwieraj. Brak wyjścia? Właśnie, że jest wyjście. Co? To? Nie. Ten? I taki, taki. Nie. O, o, o. Szybko. Gdzie on jest? No! Kliknij, żeby się obudzić. No nie. Jeszcze raz. Uciekam, uciekam, uciekam. Już będę wiedział. Bierz to! Nie mogę tego podnieść. Otwieraj! Uciekaj! Szybko, szybko. Tu był ten. Jeden. Dwa. Idziemy spać. Otwieraj to. Zamykaj. No. Szybko. Uff, do widzenia. Nie zostawiaj mnie samego. Zostań tu, zostań na zawsze. Gramy dalej, dopiero 14 minut. Uuu. Gdzie jest mój... Ukradli mi to. Ten. Dobra, a tu jest odwrócone wszystko. Ojeju. O nie! Tu jest wszystko tak zmylone. Weź butelkę z lodówki. Co? Co? Jak ja to za pierwszym zrobiłem? XD. Ale tu tak spokój jest. Zmień dziecko. Wziąć je. Kluczyk. Masz. Ja się boję, zaraz coś na mnie wyskoczy. Nowy napis.
O, na sofie se chillujesz bombę. Chodź tu. Feed the baby. Znowu? Chcesz, żebym cię nakarmił? Masz. Znowu mam cię zmienić. Pyk. Tu zaraz coś się stanie. No. Nie, to nie jest śmieszne. To nie jest śmieszne już. Nie, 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 nie. Nie chcę się przestraszyć. Nie, to na pewno nie o to chodzi. To nie o to chodzi, ja się nie dam. Tu jest biały królik. Aha, trzeba znaleźć ten kluczyk. Tu jesteś. Różowy kluczyk, tam jest żółty. O, o, o! Mamy kluczyk kons. Tu jumpscare będzie. Pociągi. Ojeju. O! Zabierz dziecko do łóżka. On jest zmęczony. Nie, nie idziesz nigdzie do łóżka. To dziwnie mega wygląda. Tutaj. Nie, nie, ja się boję, no. Ty tu zostań. O! Nie strasz mnie tak. Mi jest już ciepło. Dobra, dam cię do tego łóżka, no. Proszę. Ble. Je, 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 je. Pim, pim, pim. On znowu jest ten. Nie, nie. Ja cię tym razem nie daję. Leż tu. No gościu, nie strasz mnie. Nie przestraszysz mnie, nie myśl. Nie. Wcale się nie przestraszyłem. Pyk. Idziemy, nie dajemy się do łóżka. No, znowu się nie powiodło. Oglądaj te... O! Nie? Nie. Co?
Nie, nie myśl. Nie dam się. Cicho być, dziecioku. Nie, nie myśl. Wywalaj, nie. To było łatwe. On jest bardzo zmęczony. Nie obchodzi mnie to. Nie dam cię do żadnego łóżka. Nie. Idziemy, będziemy szli godzinę, nieważne. Nie. To jest już śmieszne, nie straszne, mały gościu. My. O, oczędle. Kto do mnie mówi? Bla, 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 tak. Co to jest? Dzień dobry. No dobra, idź. Chcę spać. Rym, pym, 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 pym. XD. Głowa w dół. Coś tam, coś tam. No. O nie, znowu to samo. Nie gadaj. Nie. Ja go tam nie miałem dawać. <laughs> Tu drzwi będą. T, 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 T. Ja go tam dawać nie miałem. Ale ja głup. Ram pam pam. Bla bla bla, tak. Stwory 2. To wygląda jak motyl. Co ja mam zeskoczyć? Tu biały królik jest. Skaczę. Czemu nie mogę? Ej. Ja tam mam dziecko? Co ty tak na mnie czekasz? Nawet się na mnie nie patrzysz. Ja ci zrobię ha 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 ha. Poleciał. O! Nie opuszczaj mnie. Przestraszony, afraid. Dobra, dobra, dobra. Vulnerable, nawet nie wiem, co to znaczy. Jezus, jak ja się przestraszyłem. Co to jest? Idziemy sobie wentylacją, bo jesteśmy Amogus Impostor. Wychodzimy stąd. Ojeju. Ciarki mnie przeszły. Lewo, prawo, prawo.
Wyjście. Nie, dziękuję, do widzenia. Uciekam stąd. Chodź, zagraj w chowanego. Chodź i znajdź mnie. Nie. No dobra. Widziałem cię, wygrałem, chowany Essa. Coward. Co ty? Wow. No nie. Lewo, prawo. Lewo, prawo, prawo, lewo. Pociągi. Lubię pociągi. <laughs> Co? Nara. Mały jeden królik. Uciekaj, Little Rabbit, mały króliku, nie będziesz tym, co będzie zawsze. Bla, bla. Czarny kot approaches, czyli się pojawia. Marc 2023. Nowa area, nowe rzeczy, nowe puzzle, nowe outfity, ubranka i lore. O mój goodness. A co ja to... Oj. Co to jest Toybox? Sprawdźmy to tylko jeszcze i kończymy, widzowie. Dobra. Toybox to jest to. <gasps> Doktor? Doktor to jest ten, co mnie przestraszył. Bla. A to? Co to jest? King Peace. Ojeju. Czy ja mogę tyle... Dajemy. <laughs> Spawnowanie dużo rzeczy tym grozi lagą. No, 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 no. Dobra. Ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym, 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 oj, w następnym, czekaj, poczekajcie jeszcze. W następnym video. Nara.